Dzień dobry na Dzikiej Warmii. Planuję dzisiaj spacer po lesie, ale przede wszystkim drogami. Spróbuję znaleźć trochę borowików szlachetnych i innych grzybów, które zapewne przy drodze będą. Zapraszam do oglądania. Pierwszy dzisiaj borowik szlachetny na rozstaju dróg. Na skrzyżowaniu wyrósł sobie borowik szlachetny. Oto on. Dzisiaj pierwszy, oby tak dalej. Jest i kolejny przydrożny borowik. Przycupnął sobie i czeka na swego grzybiarza. No to jestem, panie borowiku. Dzisiejsze grzybobranie rozpocząłem oczywiście chodząc drogami. No i już dwa borowiki szlachetne się znalazły. A teraz mamy krasnoborowika ceglastoporego. Też właściwie na środku skrzyżowania. Tu droga, tu droga i za mną też droga. A na skrzyżowaniu piękny borowik. Bardzo mi się podobają te grzyby. Już w tym roku trochę ich zebrałem. Śliczne. Cały czas idąc drogą znalazłem kolejnego borowika, tym razem szlachetnego. Chodzenie drogą też przynosi rezultaty. Znajduję różne grzybki, podgrzyby brunatne, borowiki szlachetne, krasnoborowiki ceglastopore. Tutaj mamy przykład właśnie jednego z nich. Rośnie sobie ślicznota. A zaraz obok niego mamy coś innego. Zobaczymy, co to będzie. Mamy borowika szlachetnego. W jasnym kolorze. Słońce pięknie przebija się przez drzewa. Ja nadal idę drogą. I spójrzcie, jakie cudeńko spotkałem. Piękny borowik szlachetny. Zaraz tutaj do niego dotrzemy. Piękny, prawda?
Wygląda zdrowo. Zaraz go jednak sprawdzę. Mamy kolejne dwa borowiki szlachetne. Jakiś czas szedłem, zebrałem trochę grzybów. Nie było zbyt ich wiele. Jeden, to drugi borowik. Troszkę grzybków było, ale generalnie nie za dużo. A teraz natrafiłem na dwa śliczne borowiki szlachetne. O, tu mamy jednego, no jest i drugi. No i jest również kozia broda, czyli szmaciak gałęzisty, czyli siedzuń sosnowy. Są nawet dwa, jeden większy, drugi mniejszy. Spróbuję go wyciąć. O, zdrowy, taki solidny owocnik. Troszkę się odłamało. A tutaj mamy drugiego jeszcze. Tak, i jest i drugi. Dzisiaj będzie z jajkiem. Kolejny borowik szlachetny. O, i tutaj sobie ładnie wyrósł sobie ładnie na skarpie. Takiej małej. O, z długim trzonem. Się pięknie prezentuje. Widzicie to przede mną? Przed nami. Spójrzcie. Dwa krasnoborowiki. Jakie kolory piękne mają. No, cudo. I kolejny okaz krasnoborowika ceglastoporego, ale spójrzcie, jaki wielki. No potęga. Jeszcze miła niespodzianka pod koniec grzybobrania. Znowu na środku drogi. No nie wszystkie grzyby dzisiaj znalazłem na środku drogi, co prawda, czy na jej poboczu, bo po lesie też trochę chodziłem, ale dużo grzybów jednak dzisiaj udało się znaleźć na drodze. Zobaczymy tego. O, borowik szlachetny, bardzo ładny. To zobaczymy, czy jest zdrowy. O, jest zdrowy, także do koszyka. Kolejny ładny grzybek przy samej drodze. Podgrzybek zajączek. One często bywają zaczerwione, więc lepiej go sprawdzić. Jakieś otworki tutaj są widoczne.
Ale chyba będzie dobry. Kończę na dzisiaj grzybobranie. Udało się zebrać prawie pełen kosz. Spróbuję pokazać. No jak widać, najwięcej jest podgrzybów brunatnych. Znalazłem kilka borowików szlachetnych, a robale atakują. Kilka borowików szlachetnych, kilka krasnoborowików ceglastoporych, trochę kurek, parę innych grzybków, płachetkę zwyczajną, czyli kołpak, jak tutaj u nas mówią. Także będzie co ususzyć i zrobić w inny sposób grzybki. A spacer udany. Zapraszam na Dziką Warmię. Do zobaczenia.
Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa. On fire.